Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamil Pinkos i za chwilę zaprezentuję Wam B M W trzysta dwadzieścia D xDrive z dwa tysiące osiemnastego roku. Samochód znajduje się w naszej ofercie. Zapraszam. Prezentowany egzemplarz wyposażony jest w reflektory LEDowe. Jest to wersja Sportline z dwulitrowym dieslem o mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych z automatyczną skrzynią biegów. Samochód wyposażony jest w osiemnastocalowe obręcze aluminiowe, ma przyciemnione tylne szyby. Lakierowanie to biel mineralna metalik. Zaglądając do środka widzimy fotele sportowe z tapicerką tkanina corner antracytowa z czerwonym akcentem, czarna listwa z czerwonym akcentem wykończeniowa, nawigacja, klimatyzacja automatyczna dwusferowa, cup holdery, przełącznik zmiany trybu jazdy, a przebieg tego samochodu to siedemdziesiąt trzy tysiące sto siedemdziesiąt kilometrów. Posiada również wielofunkcyjną kierownicę z tempomatem, limiterem oraz sterowaniem multimediami z kierownicy. Tylna kanapa wyposażona jest w mocowania Isofix w dwóch zestawach. Jest również podłokietnik dla pasażerów z tyłu z cup holderami. Z tyłu również są kratki nawiewu oraz gniazdo dwunastowoltowe. Tak prezentuje się przestrzeń bagażowa w B M W serii trzy sedan limuzyna. Pod podłogą bagażnika również jest schowek. Jeżeli ten samochód Państwa zainteresował, zapraszam do odwiedzenia naszego salonu Bawaria Motors w Katowicach na Alei Roździeńskiego dwieście cztery. Zachęcam również do odwiedzenia naszej strony internetowej widocznej na ekranie. W naszej ofercie jest zawsze około dwustu samochodów używanych marek B M W i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.